Już po raz piąty klub Progresja gości Festiwal Sztuki Żenującej ZACIERALIA. Impreza ta zrzesza fanów żenującej muzyki, a także oryginalnych nakryć głowy oraz wąsów. Sprawdźmy, czy tę dawkę absurdu da się przeżyć.
Przyjechałem na piąty festiwal twórczości żenującej ZACIERALIA, żeby obejrzeć tych wspaniałych artystów, cudowną twórczość i poczuć żenadę.
A ile kilometrów musiał pan przejechać, żeby tutaj być?
432.
Mamy 16 zespołów. Jest to festiwal twórczości żenującej, co jak wiadomo, żenada jest najwyższą formą sztuki, o czym już dowiedli Piotr Kupicha, grupa Bajm z Beatą Kozidrak, Budka Suflera.
Żenada to jest wszystko, co robimy, tylko zależy, w jakiej formie to pokazujemy światu.
A od kiedy jesteś żenujący?
Od urodzenia.
Czy umiesz powiedzieć, co jest najbardziej żenującego na tej żenującej imprezie?
Pewnie ja. Najbardziej żenujący jest twórca owego festiwalu Mirosław Jędras, aka Zacier, który pokaże, czym jest ów festiwal na żywo.
Czy masz jakiś sposób na wykształcenie w sobie poziomu żenady jakiegoś takiego odpowiedniego?
Ja myślę, że warunkiem tego jest po prostu całkowite otwarcie się i wyrzucanie się przeróżnych głupot. I bez krępacji, bez jakiegoś zamykania się, bez narzucania sobie jakichś twardych więzów.
Wiemy, że teraz jest piąta edycja festiwalu, a pierwsza?
To spontanicznie wyszło. Jest coś takiego jak rodzina zacierowa. Zacier to mój zespół rodzimy i postanowiłem, że wszystkich ludzi, którzy są zrzeszeni wokół podobnego sposobu grania, muzykowania, zabawy, zaproszę na wspólny taki koncert, gdzie będziemy po kolei występować, każdy będzie się bawił na zapleczu, będzie przy okazji jakieś tam pijaństwo. No i tak właśnie powstały pierwsze zacieralia.
Ja myślę, że muzyka i całe to bycie częścią rodziny Zaciera bardzo przenika człowieka i wnika do naszych najgłębszych zakamarków, tylko często nie zdajemy sobie z tego sprawy. Ale tak jest, naprawdę.
Wyprzedałeś się wszystkie bilety, to jest w ogóle fantastyczne.
To prawda, to znaczy właściwie sprzedalibyśmy więcej, tylko że nie można już, bo BHP nie pozwala. Także tutaj ja proponowałem, żeby warstwami się poukładali, bo jak się na przykład ci na dole te mniejsze osoby by stanęły, to potem mogą na ramionach te drugie stanąć.
A pierwszy raz jesteś tutaj?
Pierwszy raz jestem, mam nadzieję, że nie ostatni. Będę na pewno więcej razy, za rok na pewno przyjdę, tak?
Pierwszy raz jestem w ogóle na Zacieraliach.
Ale słyszałem takie legendy o tej imprezie. To nie jest już festiwal, to jest cała impreza, gdzie są garki na głowach, gdzie tak naprawdę im człowiek jest bardziej odjechany, tym lepiej.
Jak się czuje koń wśród takiej ilości dziwnych ludzi?
Szczerze mówiąc, bardzo dobrze się czuję, bo to są naprawdę ludzie na poziomie. Rozumiem ich bardzo dobrze, bo jestem koniem.
Jak byście scharakteryzowali swoje wąsy?
No ja mam takie trochę dżentelmeńskie, ale z lekką nutką dekadencji. Dywan.
A skąd pomysł na garnki na głowach?
To jest taka bardzo naturalna potrzeba przywdziania czegoś takiego eleganckiego, co zapewnia też bezpieczeństwo w czasie poruszania się na motorze.
Jak widziałem zdjęcia, jeny, garnek, garnek, to muszą być tacy ludzie, no i są.
Czy taki garnek jest komfortowym nakryciem głowy?
Tak, jeżeli już się człowiek przyzwyczai, tak po pół godziny już człowiek nie zwraca na to uwagi.
Życzymy wszystkim zespołom, żeby były tak żenujące jak my. I zapraszamy do przychodzenia na zacieralia i do zakładania takich fajnych zespołów właśnie, żeby takie były.